Cześć, witajcie. Kolejna aktualizacja z mojej przeprowadzki do Malagi z Londynu po 23 latach mieszkania w Anglii, w stolicy Anglii. Przepraszam, że z samochodu ponownie, ale kurczę, za bardzo nie mam czasu, żeby stacjonarnie dzisiaj coś tam wrzucić, coś tam nagrać i za chwilę po prostu będzie trochę trzęsło, ponieważ po pięknych londyńskich drogach będę jechał. A jadę w sumie w zasadzie teraz do garażu. Przez 2 lata z kolegą na spółkę wynajmowaliśmy garaż. Była to lepsza opcja, żeby trzymać swoje śmieci różnego rodzaju w ten sposób, no bo jednak połowa garażu, no jest trochę tej przestrzeni, natomiast gdybym chciał wynająć to w jakimś tam self-storage'u, jakiejś takim komercjalnej firmie, która zajmuje się wynajmem przestrzeni, no to bym pewnie zapłacił o wiele, wiele więcej, a za te 60 funtów miesięcznie, które płacę za pół garażu, bym pewnie mógł sobie, nie wiem, dwa pudełka 50 na 50 na 50 składować miesięcznie i tyle. Natomiast no, pozbywamy się tego. Okazało się oczywiście, że składowałem tyle kuźwa śmieci, pełno papierów jeszcze firmowych z 15, 16, 17, 18 roku, których już nie muszę składować, jakieś stare faktury, więc to po prostu powypieprzałem. Okazało się, że tak naprawdę to się wszystko mogło zmieścić w jakichś, nie wiem, 3 plastikowych pudełkach, które na balkonie mogłem sobie po prostu trzymać. Tyle. Natomiast no jest to zakończenie pewnego etapu. Dzisiaj jest 15, właśnie taki ostatni dzień, my tam zawsze za to 15 płaciliśmy, więc zabieram po prostu jakieś tam 4 opony, które miałem zimowe, których już nie będę prawdopodobnie potrzebował, a jeśli samochód sprzedaję i chyba je na eBayu wystawię, jak nie, to tam oddam komuś w dobre ręce i jakaś tam reszta po prostu. Jeszcze jakieś narty stare zostały, to już temu chłopakowi tam zostawiam. Natomiast no, czyścimy to i zamykamy ten etap. Natomiast rzeczą, którą tak naprawdę chciałem się podzielić z wami, to jest to, że w końcu udało nam się to mieszkanie w Londynie wynająć za te pieniądze, które od początku samego chcieliśmy. Oczywiście z pewnymi jakimiś tam przygodami, ponieważ mówiłem o tym, że wynajmowaliśmy przez agencję, która oczywiście no, ma swoją opłatę w okolicach 200 funtów, ponad to, co ja bym chciał mieć. No i agencja no generalnie tam narzekali coś tam, nie? Narzekali, że ojejku, bo jest tyle wyświetleń, ale ludzie nie no, klikają, ale to im się nie podoba, bo jest za drogo, bla, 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 bla. Powiedziałem im, że co mnie to obchodzi, no nie, nie, bo oni tam chcieli, żebym ja schodził z ceny. Ja mówię, to weź zejdźcie z prowizji też, tak? Dlaczego ja mam schodzić z ceny? No kurwa, następny idiota na tym pierdolonym rowerku, kurwa, elektrycznym jedzie. Ja pierdolę, ci ludzie to są po prostu, nie wiem, jakieś to się tak stało tutaj popularne. Te rowery elektryczne, po prostu powiem wam, że to jest masakra, to zapierdala 40-50 na godzinę i w ogóle nikt z tym nic nie robi. Policja ma wywalone na to. Ach, dobra, nieważne. I I słuchajcie, no i robiłem to przez OpenRent również. OpenRent to jest taka firma, która coś jak eBay, tak, że samemu się robi zdjęcia, wystawia się, oni tam nie kasują nic za to, że się wystawia, natomiast mają parę pewnych tam serwisów, które weryfikują potencjalnych wynajmujących, zarobki ich i tak dalej, i tak dalej, więc czekaliśmy dosyć długo, aż tam podpisze, no to się nazywa guarantor po angielsku, a po polsku to będzie ten, to się nazywa, nie polecający, jejku, patrzcie, słowo mi zabrakło, no ten, poręczający, tak, poręczyciel, o właśnie. I na nich tam czekaliśmy, aż oni podpiszą, no ale w końcu w środę już podpisali wszystko. Dostaliśmy, wpłacone zostały pieniądze za pierwszy miesiąc, za wrzesień, zaliczka została tam wpłacona, czyli taki depozyt, który tam składowany jest według prawa w jakiejś tam organizacji tam tutaj, która się tym zajmuje. No i teraz musieliśmy jeszcze odkręcić oczywiście w agencji trochę nieopatrznie, gdzieś w pewnym momencie podczas rozmowy właśnie, no to jest właśnie taka głupota, jak się rozmawia przez telefon i gdzieś tam ja chyba palnąłem o tym OpenRent coś tam i oni tak przez chwilę się burzyli, więc jak ja już wiedziałem, że ten proces na OpenRent dochodzi do końca, no to postarałem się, że jak OpenRent wyświetlało nasze mieszkanie, nawet już po wynajęciu, że let agreed. I no to jest taka forma marketingu i reklamy, tak? Oni gdzieś tam zostawiają to mieszkanie, takie jest wyszarzone na mapie, no ale że tutaj został deal zawarty przez ich stronę. I nie chciałem za bardzo agencji dawać wypowiedzenia, jak to jeszcze wisiało, i po prostu skontaktowałem się z OpenRent, poprosiłem ich, żeby po prostu całkowicie usunęli to, żeby to się nie wyświetlało na ich platformie, nie wyświetlało się na Rightmove, to jest taka kolejna platforma, gdzie OpenRent również pokazuje swoje nieruchomości. No i rzeczywiście tam po 3-4 godzinach zniknęło to kompletnie i dopiero wtedy napisałem maila do agencji, że po prostu no, rezygnuję z ich usług, daję im wypowiedzenie, kontrakt jest do 12 września jeszcze ważny, natomiast to nie było tak, że ja zrywałem kontrakt czy coś takiego, tylko po prostu no, dałem normalnie wypowiedzenie, natomiast powiedziałem, żeby zawiesili wszelkie działania marketingowe, tak? No bo już nie ma sensu, czyli jestem tu ok, kontrakt jest, no ale ja nie wynajmuję, ponieważ nie mam obowiązku, tak? Ja się nie zobowiązywałem do tego, że ja będę wynajmował, no gdzieś tam personalne powody podałem i tyle. Sprawa zakończona, mam nadzieję, że nie będą się tam nic jeszcze pultać. Natomiast, no tak jak mówię, w sobotę przyjdą sobie zobaczyć to mieszkanie. To jest ta rodzina z Filipin, która ta pani pierwsza oryginalnie przyszła z trójką dzieci. Zaproponowałem, żeby sobie jeszcze raz tam, żeby męża wzięła, żeby zobaczył, chociaż tak trochę bez sensu, że już po wynajęciu, no powpłacali, jak oni tak chcą, ona gdzieś tam jej się podobało, więc jest okej. Także no to mamy zakończone, fajnie, ten garaż mamy czysty, jesteśmy już umówieni na 29 sierpnia na przeprowadzkę. Przeprowadzka przez polską firmę, powiem Wam szczerze, że dobrą cenę dali, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Około 1000 chyba 100 funtów w ogóle mamy za 10 metrów sześciennych za przewiezienie do Malagi, plus tam odprawa 300, więc naprawdę no moim zdaniem w miarę ok cena.
Mój syn starszy dzisiaj wraca z Polski, porobił trochę prawa jazdy na motor, no z tym, że no nie udało się tam egzaminów nawet państwowych, teoretycznych zaliczyć, czasowo tutaj się nie wyrobiliśmy. Natomiast no, zadowolony był, pojeździł wczoraj sobie po mieście, więc to było najważniejsze, że wyjechał na miasto, ten motor tam już czuje, opanował, wszystko jest ok. I no cóż, wraca dzisiaj sam po raz pierwszy, skończył 16 lat 30 lipca i właśnie teraz jedzie pociągiem, za chwilę w Piasecznie będzie wysiadał. Ubera mu tam zamawiam, żeby na lotnisko go zawiózł i wieczorem będzie na Luton. Jeszcze parę dni tutaj mu trochę zostało z kolegami w Londynie rozrywki, no ale już planują na half term do Malagi, tak? Half term no to taka jest przerwa pod koniec października, październik, listopad tygodniowa, tutaj w szkole mają. Powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, czy w Hiszpanii też takie coś tam jest, a natomiast no na pewno już chłopaki tutaj już, no on fajny, ma takich fajnych kolegów, ma dwóch bliźniaków tutaj z Londynu zna, oni z Trzebiatowa są, wiecie, to koło Szczecina. I Jasiu, będąc w Polsce przez te ostatnie 5-6 tygodni, tam sobie pojechał również do tego Trzebiatowa pociągiem, do nich tam pod namiot na 4-5 dni, więc spędzili sobie trochę czasu. Więc no jest okej. No i cóż jeszcze, jakieś komentarze tutaj, powiem wam szczerze, że dzisiaj otworzyłem na chwilę internet gdzieś i ten Keir Stalin, oni go teraz nazywają niektórzy, nie Starmer, tylko Stalin, Keir Stalin, a no bo to kurwa jest komunista pieprzony, to co on tutaj wyprawia w tym kraju i powiem wam szczerze, że ludzie po prostu jak lemingi wierzą w to, że bo artykuł był taki, tak, że on, już ta presja na niego jest taka, żeby wprowadzić zmiany do podatku capital gains tax, tak, no czyli to capital gains to głównie ludzie, którzy coś mają, tak, od tego płacą, jak ktoś nic nie ma, to ma tylko taki income tax, tak, bo tylko zarabia normalnie na etacie, jak ktoś ma jakieś różnego rodzaju rzeczy, nieruchomości, no to od tego płaci ten akcje, to od tego płaci ten capital gains tax. No i zmiany, zmiany, zmiany będą. I powiem wam szczerze, że po prostu jak ludzie, jak lemingi to łykają, że to coś w ogóle <laughs> tak naprawdę pomoże im w tej sytuacji, w której jest Wielka Brytania. Uważam, że to nie jest tak, że o, tam paru milionerów wyjechało. Nie, ludzie wyjeżdżają, pełno ludzi wyjeżdża. Ludzie tacy jak ja, którzy 23 lata płacili podatki, wyjeżdżają z tego kraju. To jest prawda po prostu. Każdy stąd spierdala. I oczywiście te kurwa lewaki wszystkie siedzą i tylko tak, tak, wprowadźmy te podatki, tu, tu, tu. Nie zdają sobie sprawy z tego, że jak się <laughs> bardziej wgłębić w te zmiany, które następują, to wszystko, jak to się mówi, across the board, a podatki idą wszędzie w górę, a najlepsze jest to, że obcinają im właśnie i benefity, Jakieś podatki, które no generalnie dotyczą tak naprawdę większości społeczeństwa, tego pracującego ludu tak naprawdę. I tu ich dojadą, rozumiecie, bo to ten, kto ma w głowie poukładane, ma możliwości, czy to są milionerzy jacyś tam, czy są tacy ludzie średniacy jak ja, zabieramy manatki i spieprzamy stąd po prostu, a reszta, sieroctwo będzie tutaj siedziało i będzie jechane przez po prostu rząd, który będzie musiał skądś załatywać te dziury, które ma w budżecie. I tyle, taka jest prawda. Oczywiście im jest pokazywane, patrzcie, tam są ci źli, to oni wyjeżdżają, oni tutaj zabierają te miliony, my się za nich weźmiemy, opodatkujemy tych najbogatszych. Gówno kurwa opodatkujecie. Gówno opodatkują, będą płacić ci, co zostali, ci, co nie mają takiej możliwości, niestety, taka jest prawda, wyprowadzić się z tego kraju, bo mentalnie może nie są w stanie tego ogarnąć w jakiś sposób, że w ogóle zmienią swój kraj. Ja to po części rozumiem, może tu się urodzili, mieszkali tutaj całe życie i tak samo w Polsce ludzie też, no nie każdy gdzieś tam w ciężkich czasach chciał wyjeżdżać i tak dalej, tak? Ale tak już jest po prostu, tak już jest, to jest rachunek zysków i strat, dla mnie przynajmniej. Nie traktuję tego kraju jako cokolwiek, że mi coś dało, oprócz tego, że mam paszport. Się nad tym naprawdę zastanawiam, czy za jakiś czas, jak wprowadzą, tak jak Amerykanie, jakiś tam globalny podatek, że się okaże, że jakiś jestem Brytyjczykiem, to ja będę musiał do Anglii, jak pan tutaj się ze wszystkiego rozliczać z całego świata, to po prostu rzucę im to, wyślę w kopertę i powiem, pozbywam się tego kawałka papieru i tyle, bo tak naprawdę w tym momencie gdzieś tam jak to wyrabialiśmy, było to bardziej zabezpieczenie naszej przyszłości, jeszcze myśleliśmy, że będziemy w Anglii i tak dalej. Natomiast nie jest to dla mnie jakieś tam coś nie wiadomo co. Jeśli dzieci będą chciały sobie zostawić, to sobie zostawią. Ja tego nie muszę mieć, nie jest to coś, bez czego, nie wiem, nie mógłbym żyć, prawda? I to taka refleksja po tych dzisiejszych lekturach gdzieś tam paru tych rzeczy, które się w Anglii dzieją. I to dzieje się tak po prostu zawsze. Zawsze tym, nie wiem, biednym ludziom, którzy łykają to wszystko, będą rzucać takie rzeczy, będą mówić, patrzcie tam, patrzcie, zobaczcie, to są ci źli i wszyscy, tak, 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 tu złych, tam ich dojechać, a po prostu za chwilę pałka na nich, bam, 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 spada. Kurwa, jak ktoś tego po prostu nie widzi, to całe życie, jak pamiętam teraz, jak się cofnę, tak, bo to nie to, że ja byłem świadomy wcześniej, jak sobie przypominam wszystko, co działo się w przeszłości, czytam historyczne wydarzenia na przestrzeni lat, jak to wszystko wyglądało, z mojej młodości sobie przypominam, tak właśnie to zawsze wyglądało, zawsze wygląda i zawsze ten biedny, nie wiem, niedouczony, przestraszony, on będzie jebany i tyle. A tych ludzi no, jest niestety 70% i oni zawsze zostaną i będą jechani i tyle. Dobra, taka nieciekawa refleksja, ale już na szczęście mentalnie gdzieś tam wychodzę już stąd, jedną nogą jestem poza Anglią, poza Londynem. Za 2 tygodnie, jak wszystko się dobrze ułoży, będziemy nadawali już z całkowicie innego miejsca, fajniejszego. Na razie, hej.